Cześć, tu Kremówka, jak zwykle, i witam Was w następnym odcinku LEGO Harry Potter lata 1-4. Dobra, wychodzimy z pokoju wspólnego. Musicie mi wybaczyć, że będę od czasu do czasu <clears throat> chrząkać, ale w dalszym ciągu jestem chora, czyli przy okazji wiecie mniej więcej, kiedy ja to nagrywam. No i tak. Nie wiem, co będziemy robić dalej, bo co myśmy zrobili w ostatnim odcinku. Dobre pytanie, ale pewnie znowu będziemy mieli do czynienia z jakimiś lekcjami dzisiaj. Tak mi się wydaje przynajmniej. W każdym razie pomykamy, pomykamy, byle szybciej, nie będziemy się tutaj nad tymi korytarzami jakoś specjalnie... Tam mamy iść? Nie będziemy się nad tymi korytarzami jakoś specjalnie rozwodzić, bo i nie ma po co. Mamy tu... Czyżby? Czyżby? Idziemy do klasy profesora Lupina. Jeżeli słyszycie jakieś szumienie w tle z tyłu gdzieś tam, to znaczy, że mój tata robi naleśniki. Tak. <laughs> Bo właśnie słyszę, że ciasto tam miesza, miksuje i w ogóle. Czyżbyśmy się uczyli walczyć z dementorami? Tak jest. No nie, to jest bogin. Aha, no tak, bogin. Bo przecież nie ćwiczyliśmy na prawdziwym dementorze, tylko na boginie. No. Nie wiem, co mam zrobić specjalnie, ale no. Hops. Hops. Wszystko trzeba rozwalić, a jak? Dobra. Możemy się pobawić w sumie trochę tym. Hisiup. To sobie po prostu musimy najpierw wszystkie skrzynki odblokować. W sumie to nie wiem, jaki jest cel tej minigry, ale niech będzie. Dobra, to chcę. Wiecznie mam problem z wyborem tych zaklęć, bo zawsze wcisnę spację o jeden raz za dużo. A potem muszę ten... A nie pamiętam, jaki był klawisz na... To było H. Dokładnie. Hops, co to? Coś się rozpęknie może? Nie. No, mniejsza. <laughs> Nie wiem, co to miało być. Ale dobra. Niech będzie.
Dobra, mniejsza. O, a to jest w ogóle melodia z tego. Z Czary Ognia podczas finału Pucharu, znaczy turnieju trójmagicznego. Dobra, ale myśmy się tu mieli zająć... No. Zająć tym, co Bozia przykazała. Oj, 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 oj. Oj. Siomi stąd. No! Koleś. Tak się boisz, dziecko. No i jeszcze spadek FPS-ów miałam. Dobra, hops. Siup. I drugi za nami. Następny. Tu o. No. Dobra. Hops, jeszcze tu jest jeden. I gdzieś nam się jeszcze jedna skrzynka chyba schowała. Tu. I to dobrze, że oni nic nam nie robią. No dobrze. Jeszcze gdzieś jest przecież jedna skrzynka. I gdzie ona jest? Trochę tutaj rozwałkę zrobimy. Ale nie widzę żadnej skrzynki tu. Może wy widzicie. Znaczy, no jeżeli wy widzicie, to w sumie za bardzo mi to nie pomoże. No, bo tak jakby wy to zobaczycie pewnie, jak ja już ją znajdę. W przypływie nie wiem czego. Ło! Co to? Czyżby jakaś staromodna kamera? Taka aparat fotograficzny? No i mamy naszą skrzynkę. Proszę. Pięknie. Jestem geniuszem. Po prostu nauczyłam się, jakie mechanizmy rządzą tą grą. Tak mniej więcej, powiedzmy. No i cóż.
Mamy zaklęcie, mamy złoty klocek, 45. Ja jestem przekonana, że ja nie znalazłam wszystkich klocków. Ale powiedzmy, że celem gry nie znaczy moim celem gry nie jest ukończenie 100% gry, tylko przejście całej fabuły w takim stopniu, w jakim będę, powiedzmy, miała humor i ochotę, bo takie już zbieranie na siłę tych wszystkich jakichś tam rzeczy dziwnych, to mnie nie bawi, bo to jest takie już użeranie się z monetami w ogóle, z dziwnymi rzeczami tutaj, nie? Nie jest to sympatyczne wcale. Nudne po prostu, jednym słowem. Ciekawe, gdzież teraz polecimy. No. Zimę mamy chyba. Albo po prostu nie tyle zimę, co znowu dementorzy dają się we znaki. I dlaczego mam wrażenie, że lecimy do Hagrida albo na mecz Quidditcha, bo jeszcze przecież musimy spaść z miotły. Przynajmniej raz. Lecimy szybciej od Nika, bo jakbyśmy mieli na niego czekać, to bójcie się Boga normalnie. O, biedny dementor. To możemy tu załatwić, nie? Dobra, nie chce mi się. Chodźmy do Hagrida. Co to? Kto to? Cokolwiek to miało znaczyć. No nieważne. Chodźmy do Hagrida. Ciekawe, co nam ciekawego powie. Co mógł nam Hagrid powiedzieć? Aha, możemy się dowiedzieć czegoś nowego o Hardodziobie. Ewentualnie. O, otrzymaliśmy parszywkę. Ale czyżby to już był koniec fabuły? Mhm. To ci dopiero. Zaraz kończymy trzeci rok. No, to będzie ciekawie. Będzie się działo, nie powiem.
<laughs> Nie powiem, bardzo żartobliwe te filmy są, nie? Ale nie wiem też, czy to nie jest trochę... Nie wiem, niektóre mi się scenki podobają, a niektóre nie, tak szczerze mówiąc. Bo w ogóle pytacie mnie, jak mi się podoba ta gra, nie? Ogólnie na początku mi się podobała, ale tak jak mówiłam, z każdym jakby nowym etapem praktycznie w tej grze jest to samo, no mimo że, no co tu dużo mówić, zmieniają się, prawda, fabuła się zmienia, jest inna, ale mimo to tu się dzieje wciąż to samo. I ciągle te wszystkie jakieś minigry i tak dalej to polegają na tym samym, na jednym i tym samym. I dosłownie to samo się robi przez cały czas, nie? Nie wiem, co ja mam zrobić z tym drzewem głupim. Co mam tu, nie wiem, potraktować tym? Czy co? Oho, jeszcze oberwałam. Świetnie. J, K, nie, to miał. Ups. <laughs> Au. Masz ci los. Chodź tu. Imiona nornico jedna. No i co teraz? Aha, okej, <laughs> dobra. Już zaczaiłam. Czyli po prostu musimy wejść do tego czegoś. Co nam się tu opuścić powinno. Mówiłam, że wszystkie minigry polegają na tym samym. No i na litość boską, taka minigra to już była. Chyba ze 3 razy, jak nie więcej. No. Dobra. To jeszcze raz. Zastanawiam się, ile razy po prostu wykonywałam już takie i tym podobne czynności, nie? Bo to już naprawdę się robi upierdliwe, jak po raz setny trzeba jakieś 3 serducha zdobyć. Nie wiem, to każde serce tej wierzby można by było w jakiś inny sposób tutaj jakby wykorzystać, zniszczyć, nie? A tu tak naprawdę, o, robimy to samo, proszę. Pasjonujące po prostu. Jeszcze możemy celować sobie ile chcemy, bo tak naprawdę za każdym razem, znaczy nie tyle za każdym razem, co jak nie trafimy, to możemy sobie rzucić jeszcze raz. No i faktycznie <laughs> bardzo śmieszne.
Dobra, tu kwiatuszki będziemy zbierać. Widzę. Mogę sobie tu spadnąć po prostu. Spadnąć. Co ja mówię w ogóle? Spaść! 2. No i nie wiem, co mam dalej robić. <laughs> Chodź tu, Harry. Użycz mi siebie trochę. Okej, dobra. Nie wiem, o co tu mam, ale niechże będzie. Okej. No i to już wszystko mi wyjaśnia tutaj, proszę bardzo. To ci peszek. Jakieś urozmaicenie chociaż, nie? Zaraz tutaj mamy Wingardium Leviosa. Aha, czyli taki labirynt będziemy mieli zaraz tu. A, dobra, czyli tak muszę tu spaść. No, hops. Tu. No. 4. Tam gdzieś jeszcze jedno. O, tu jest jeszcze jeden ostatni i tam będziemy mieli. Coś będziemy mieli. Oczywiście ciągle zapominam, jak to się nazywa, nie? Dobra, hops. Hops. Siup, siup. Raz, dwa, raz, dwa. No, i mnie zepchnęło, bo zapomniałam, czym się skacze. Jezu, jaka ja jestem sierota czasem. Samą siebie przerażam, nie? Cóż bywa. Dobra. No to mamy odblokowane przejście, nie było to wcale trudne. Tradycyjnie, herb Hufflepuffu.
No i mamy w sumie chyba jeden z ostatnich etapów, bo teraz mamy się rozprawić z Syriuszem Blackiem. Tu nam powiedzą, o co chodzi, co się dzieje i w ogóle, w ogóle. Generalnie w skrócie, bo wątpię, żeby nam to było na tyle jasne i skuteczne, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. Parszywek jest Peterem Pettigrew, którego rzekomo miał zabić Sirius Black. I co? No. Dobra. Co to jest? Co to ma być niby? I ten owy Peter Pettigrew odciął sobie palec, żeby nie było podejrzenia, no, żeby nie było podejrzenia, że przez przypadek jakiś on żyje czy coś. W każdym razie o morderstwo oskarżono zupełnie niewinnego Blacka, który wtedy wiedział, że to Peter Pettigrew był strażnikiem tajemnicy Potterów i że to Peter ich wydał, a nie Syriusz. A cały świat czarodziejów myślał inaczej oczywiście. No, smutna historia dość, nie powiem. Dobra, no młody. Panuj nad sobą. Gdzie on jest? No. I co z tym teraz? Dobra, hops. I... Dobra. Jakiś jeszcze domowy sprzęt tu mamy? Bo aż ciekawa. Aha, pułapkę teraz na szczura. Pięknie. Tylko on się da na to złapać. Boże, co za głupi szczur. Jak się słodko otarł, nie ma co. Dobra, no. Misja wykonana w każdym razie. O, jak słodko. O, jak słodko. No, jest pokazane mniej więcej, co tu się stało. Smutna sprawa. W każdym razie teraz trzeba będzie coś poradzić.
No to peszek. Nie ma co. Sprawa jest teraz taka. Ron, Hermiona i kto to był? Boże, <laughs> Harry. Oczywiście o najważniejszym bohaterze zapomniałam, bo jak żeby inaczej. Chcieli zaprowadzić i Syriusza, i Petera do zamku, by udowodnić niewinność Syriusza. Niestety Lupin nie zażył swojego eliksiru, który podawał mu Snape. Dlatego też Snape chciał właśnie przybyć do. <laughs> Chciał przybyć do wrzeszczącej chaty za Lupinem. Na litość boską. Nie, no nie zbliżę się przecież do niej, nie? Nie mam nauszników, nie ma szans. No i właśnie w wyniku tego typu problem, jak na załączonym obrazku, Peter uciekł, Syriusz został oskarżony znowu za niewinność, biedaczysko. Dobra, dobra, a gdzie jest kociołek? Jakikolwiek kociołek. Co mogła sobie ten eliksir uważyć, nie? Dobra, cokolwiek, nie? Bo nie wiem, gdzie mam szukać nawet. Skupiłam się na szukaniu kociołka. No nie mam pojęcia, gdzie on może być. Och, uzbierałam jakąś tam cudowną ilość punktów niby. Nie wiem, że mi mryga to wszystko tam na górze, ale dobra, mniejsza.
No mam tylko Hermionę i Ronę. Ona tu ma jakieś zaklęcie na kopa? Krzywołap, no tak. Chodź tu, kop, młody. I mamy kociołek. A ja się zastanawiałam, kurczę blade. Też byłam geniuszem, nie ma co. Mhm. Hop. Hop. I jeszcze jedna rzecz. Tu nic nie ma. Naprawdę musiała poszukać gdzie indziej w takim razie. Mhm. No, dobra, w końcu. Pijemy i będziemy mogli pociągnąć za dźwignię. Nie wiem, co ona nam da, ale dobra. Niech będzie, że nam coś da. Ale jakoś dzisiaj mi sprawnie idzie. Po prostu do Harry'ego trzeba mieć chyba jakiś, nie wiem, humor czy coś, bo inaczej tego określić nie mogę za bardzo. Chodź, krzywołap tu. Krzywołap, ty serio masz jakieś krzywe łapy chyba. No nawet doskoczyć nie umiesz, sieroto, Ruska, no. Nie było nie mam nic do Rosjan, nie, ani ten, tego. Żeby nie było. No boż. To tylko o to chodziło. Tyle zachodu. Jakąś marną drabinkę. Oho, ho, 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 ho. Nie, nie ma, nie ma, tak, nie ma. Matko pająki. Skąd ich tu tyle? W ogóle czemu one tu są? Z jakiej racji, że ja się pytam? Nie pozwoliłam przeca.
Po co ja w ogóle zbieram tyle tych... Co to jest w ogóle? O. Ucznia w niebezpieczeństwie jeszcze odblokowałam. Nie no, luz! Dla mnie bomba. Zawsze to więcej punktów. No i nowy filmik. Nie, ten pies jest jakiś kielichy, a on był duży i w ogóle przerażający, nie? To samo wilkołak. O! Z kwiatkami jeszcze poleciał, no też coś. Bardzo kurczę śmieszne. No i teraz będziemy mieli problem, bo z dementorami sobie powalczymy. Ale ta walka jest skazana na przegraną. Tylko pytanie, czy powalczymy, czy sam filmik nam coś pomoże, nie wiem, powie. <clears throat> W ogóle, no, przepraszam za chrypę jeszcze raz. Ale jestem chora. Tak. Podziękujcie Ewaryzowi, zaraził mnie. Ale zdrowieje, zdrowieje. Nie musicie nic mówić, nie? Och, przyszedł Dumbledore. No i poziom ukończony. Tadam! Chyba to podzielę na dwie części. <laughs> Taka mała dygresja, nie? 100% kurka wodna, nie wierzę. Szok, pierwszy raz. No i ciekawe, ile złotych klocków w związku z tym mi się trafi. No, uczeń w niebezpieczeństwie, to wiadomo. I złoty klocek mi przyznano. Poziom ukończony, prawdziwy czarodziej, uczeń w niebezpieczeństwie. A nie, no spoko. Dobra. To ja się z wami żegnam i w takim razie do następnego odcinka i pa pa!